Witam. Prezentuję rozciąganie stawów kręgosłupa, ćwiczenie stawy kręgosłupa w leżeniu. Przodem, miednica przyklejona, przypominam, kolce biodrowe przednie górne przyklejone do podłoża, nogi wzdłuż tułowia i odginamy odcinek piersiowy kręgosłupa, załamując na przejściu piersiowego i lędźwiowego w tył. Kładziemy, przemieszczamy miednicę, czyli nogi w jedną stronę. Odgięcie w drugą stronę. Odgięcie, przełożenie nogi. Odgięcie, przełożenie nogi. Odgięcie i później cały tułów przemieszczamy w jednym kierunku. Odgięcie, w drugim odgięcie. Prezentuję ćwiczenia. Wspieramy się na łokciach, nogi wzdłuż tułowia. Odginamy. 15, kto może. Dalej, ale pamiętamy o kontakcie kolców. Przemieszczamy nogi. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Powrót w przeciwnym kierunku. 13, 14, 15. Powrót. Noga. Odgięcie. 13, 14, 15. Powrót. Noga przełożona. Powrót. I nogi w lewo, tułów. W lewo robimy taki półksiężyc. Odgięcie. 13, 14, 15. Powrót. Półksiężyc. Odgięcie. 14, 15. Powrót. Dziękuję bardzo.